Siemano. Siemano, siemano, już jestem z powrotem. Już wiem, gdzie jest, więc możemy wrócić. Ach, co najważniejsze, jeśli chcecie robić całego, dojść do ukrytego bossa, zaraz ja idę z powrotem, do ukrytego bossa, to mm, nie możecie robić tego na raty. Nie możecie wychodzić z gry i wchodzić do niej jeszcze raz, bo wszystko się zresetuje. I, i będzie wszystko od nowa robić, więc nie można wyłazić. Już mi się w cudzysłowie przypomniało, zajrzałem sobie do materiału <laughs> swojego nagranego wcześniej, tutaj gdzieś za tym, za kościołem, za kościołem jest ta miejscowa, chyba tutaj. O, i tu będzie trzeba jeden z telewizorków odpalić. O, jest. Tak. Telefon, tu jest taka wanna z krwią i tutaj mamy pierwszy horror. To jest horror movie easter egg. I tu mamy krąg. Claptrap idzie. <laughs> Także mamy krąg i lecimy do następnego telewizorka. Będzie ich trzy. Drugi telewizor. Ten musi być pierwszy, bo inaczej nie, nie zaktywizujecie pozostałych. Tutaj jakiś coś, ale to jak mam już maksa dawno, więc tylko sobie podnoszę. Drugi telewizorek będzie... Jeden będzie tu, jeden będzie tu. To zrobimy ten obrót najpierw, bo tutaj oblecimy dookoła. Tam gdzie Blacksmith był i tak dalej, Kowal, a potem tu pójdziemy gdzie Pumpkin, Pumpkinhead. Także śmigamy. Dobrze, ja idę. Dobra, możemy iść tędy. Tutaj niestety musimy oblecieć dookoła, bo um, jeden z telewizorków jest w podziemiu, można powiedzieć w takiej małej piwniczce przy domku. Już za kowalem. No, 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 no. Tutaj będzie pewnie... To zaraz, czy my mamy... Mam nadzieję, że mamy amunicję. Trochę zrobimy to szybciej. Oj, tak mnie zamulili. To szuje. Żółta ta by się przydała. Zdążę do następnych? Nie zdążę. Musimy ich pobiec po prostu. Lecimy dalej. Może nas nie dogonią. Zostały, ale numer zostały. No nieźle. No dobra. Forge. Śmigamy do Forge'a. Ale mam zeza. Może jakiś speed by się przydał. Dobra, tu na szczęście chyba Blacksmitha nie będzie.
Mm-hmm. Śmigamy dalej. O! Jakaś krzyweczka. No proszę, proszę, coś purpurowego. Uuu, grogiem samym. Robi i daje sobie radę. No proszę, proszę, Jacobs. Uuu, jaka fajna. A tu? Robię sobie, ale fajnie, bo ten jest. Zaraz go sprawdzimy na mm, shotgun. O, zmienimy sobie shotguna na tego. Gdzie on jest? To ten był, tak? Mm, trochę słabszy od naszego. Ale tu żeśmy wyjęli coś. Gdzie to było? Tego. O, też jest. Jak to, jak to szczela? <laughs> Ach, to są te odbi... <laughs> Nie, to takiej nie chcę. A dajcie tego shotguna z... O, będzie się działo. <laughs> Dobra. Już pijani. Tak, teraz jesteśmy pijani, to można strzelić. Uuu. <laughs> No dobrze, na pijaczka. <laughs> Polecimy. Dobra, mamy damage dodatkowo. Masakra będzie zaraz. O, chodź. O, padliśmy. <laughs> Za dużo powera. No ale daje nieźle ten shotgun. Uuu, ale pierdnięcie ma niezłe. Tu będzie paru. Aż tych to nie lubię. Damy im tutaj tak, bo mamy chyba trochę żyćku mało. Ach, by mnie trafił. Szuja. Nic go nie bierze? Hmm. A, teraz się biją razem. No dobra, pobijcie się chwilę. Ktoś jeszcze? Tu ktoś jeszcze gdzieś jest. No, sprawdzimy. Mm. Nawet strzelić nie potrafisz ty, no weź się. Pff. O, i tu mamy piwniczkę. I tu mamy kolejnego easter egga filmu Poltergeist. Jak nie oglądaliście, polecam. Zarąbisty film. Uuu. Chałupą nam trzęsie. Bit. Ten niebieski to chyba będzie... Tak, niebieski cukierek odzyskuje nam ammo. Popatrzymy chwilę na kota. Iha! Mreu! I lecimy dalej. Tutaj była nasza czerwona dynia ostatnia. I tutaj przelecimy sobie na... Opsa! O, doleciałem dobrze. Opsa! I lecimy do dyniowatego. Opsa.
A tam co leży? No, jakaś giwera zielona, brzydka, słaba. Lecimy do dyniowatego, za przebiec obok niego na razie i trzeci telewizorek załatwić. Na razie jeszcze nam się trzeci płomień nie zapali. A potem wrócimy do dyniowatego szybciorem i przypalimy mu główkę. Jak się uda. Zobaczymy. Tu jest dyniowaty. Oczywiście wyskoczy dopiero jak przekręcicie ten zaworek. Dobrze pamiętam? Tu jest. O tak, tu się zaczął świecić. O, ten zaworek przekręcicie, dyniowaty wyjdzie. A teraz nie przekręcamy zaworka. Teraz idziemy do trzeciego horroru. On będzie gdzieś tutaj schowany pod młynem, wiatrakiem, pod spodem. O! Tu. I tu mamy schowany film <laughs> Psycho Blair Witch Project. <laughs> Zarąbisty serial. Znaczy serial, no, film, nie serial. Ue, dobra. Mamy załatwione trzy telewizory i wracamy do miejsca, w którym ukryty jest kolejny boss. Szkieletor. Tam chyba jest wyjście, dobrze pamiętam? Czy mi się coś pomerdaliło? Tu gdzieś jeszcze można na te rury wchodzić, ale tu czy gdzieś tam chyba wyżej się wskakuje i się lata po rurach i też coś tam jeszcze jest, ale jeszcze tego nie ogarnąłem, więc może następnym razem. Dobra, śmigamy. Mamy. Czy żeśmy coś przegapili? Wydaje mi się, że trzy telewizorki. Czy jest ich tu więcej? U T K Bahy są, ale jakieś niedziałające. No, wchodzimy przez furtkę. O tu, ba, jest, jest trzeci. Telewizor mamy załatwiony, więc została nam dynia. I już za chwilę polecimy do dyni w następnej części. <laughs> No to do zobaczenia.